Trenerze, jesteśmy właściwie już po okresie sparingowym. E, Za nami sparing z Wieczystą, jeszcze przed nami e, ten ostatni z Chełmianką, który się rozpocznie. E, Jakby pan ocenił dotychczasowe te mecze nasze sparingowe?
No na pewno jeśli chodzi o treningowe sprawy, to e, zrealizowaliśmy to, to, co chcieliśmy, w jaki sposób e, chcieliśmy pracować, to, to się wszystko udało. Na naszych obiektach super wszystko przygotowane, więc jakby tutaj nie ma co dyskutować. Na pewno personalnie potrzebujemy jeszcze dziewiątki, dziesiątki i pracujemy nad tym. E, no i za tydzień, za tydzień ruszamy.
No właśnie, ten okres przygotowawczy był dla was łaskawy, bo jednak tego śniegu nie było dużo i, i te obiekty w Stalowej Woli mogły się sprawdzić.
No dokładnie tak, to, to w tym roku wszystko, wszystko klasa, także śnieg nie przeszkadzał, więc, więc e, na pewno, na pewno było łatwiej.
Mhm. Za nami tydzień do ligi, ale tak na dobrą sprawę jeszcze do końca chyba nie wiemy, czy zagramy z tą Kotwicą, bo jednak licencja dalej klubu z Kołobrzegu nie została odwieszona.
No, na rzeczy, na które nie mamy wpływu, no to nie, nie dyskutujemy.
Mhm. Wspomniał Pan tutaj jeszcze o tych e, dwóch zawodnikach, których szukamy nadal, czyli tej dziesiątki, dziewiątki. Czy będziemy czekać jednak na coś takiego z wyższej ligi, czy ma Pan już kogoś na oku, który, który może się pojawić w przyszłym tygodniu?
No, prowadzimy dość dużo rozmów i, i, i tak naprawdę mam nadzieję, że ktoś pojawi się w przyszłym tygodniu, no ale bądźmy realistami, okienko zamyka się bodajże dwudziestego czwartego lutego i pewnie wtedy to, to, to jakby jest taki deadline.